D. Gruby gotuje. Nawet smacznie.
No witam. Tak, wiem, dawno nie nagrywałem, dawno nic nie robiłem, co bardzo często wypominacie mi yy, i w wiadomościach prywatnych, jak i w komentarzach na YouTubie, które regularnie usuwam, bo nie chcę mieć syfu pod filmikami. No ale generalnie piszecie mi, że yy, przez to, że nic nie robię, musicie cały czas jeść na zmianę. Albo krzakszułkę, albo burgera, bo nic sami nie potraficie, nawet kanapki sami nie zrobicie. Beze mnie. No ale dobrze, wybłagaliście mnie i dzisiaj pokażę Wam, yy, jak poszerzyć swoje wąskie menu o kolejne pyszne danie, czyli o cebulę. Nie no, żartuję. Cebula jest tylko dodatkiem do naszego dzisiejszego posiłku mięsnego, które składać się będzie głównie yy, z kurczaka. Wszystkie potrzebne składniki, no prawie wszystkie, bo jeszcze jest olej i masło, które potrzebne są do przygotowania dzisiejszego obiadu, znajdują się tutaj. Jest to tymianek, dwie papryki ostra i słodka, pieprz, tutaj akurat mam z kolendrą, ale może być obojętnie jaki, sól, ja tu akurat mam taką lekko czerwoną, ale też jest obojętnie jaka, takie drzewko, z którego urwiemy kilka, nawet nie kilka listków, ale no, z łodyżkę, cytryna, połowa dokładnie, czosnek, oczywiście nie cały, tylko trzy ząbki, zresztą ja wam pokażę potem, ja wytłumaczę później. Cebula typu szalotka, no i kurczak. Powiem wam, że kurczak w tym daniu jest najważniejszy. To jest jakieś trzy czwarte sukcesu, jak go macie. Jako że kurczak jest najważniejszym elementem dzisiejszego obiadu, to polecam mieć go w jak najlepszej jakości. Są generalnie trzy możliwości pozyskania kurczaka. Pierwsza i moja zdecydowanie ulubiona, to jest po prostu pójść i go kupić. Ale nie w Biedronce czy w innych dyskontach, gdzie go pompują jakimiś, e, jakąś wodą czy innymi żelami, żeby tylko był e, grubszy i lepiej się prezentował, a w środku był ohydny. Najlepiej pójść na targ i na targu takiego za... To nie są duże pieniądze. To nie są duże pieniądze, naprawdę nie zbiedniejecie, e, kupując dobrego kurczaka na targu. Drugą metodą pozyskania kurczaka jest wyhodowanie go sobie. Kurczak generalnie bierze się z jaja. No, nie takiego zwykłego jaja, tam musi dojść do pewnych procesów, których ja Wam tłumaczyć nie mam zamiaru, ale generalnie kurczaka z takiego jaja można sobie wyhodować, trzymać go jak urośnie. Kurczak ma, jest fajny, on nie, nie potrzebuje wielkiej opieki, wystarczy dać mu trochę paszy i on będzie za paszę dawał nam jaja.
I potem da nam mięsko, jak już trochę podrośnie, to kurczaka się bierze. On generalnie, kurczak wygląda trochę inaczej niż, niż, niż ten, taki żywy. Przede wszystkim ma piórka, yy, ma nóżki, yy, gdacze i no najważniejsze ma głowę. Ten nasz yy, głowy nie ma, no, ponieważ właśnie dlatego, żeby był do jedzonka, to mu się tą główkę tak pyk ucina. Tak w ramach dygresji, to kiedyś słyszałem historię o kurczaku, któremu ścieli łeb, a on dalej żył. I to nie chodzi o to, że jak utnie się kurczakowi głowę, to on dalej w pośmiertnych konwulsjach tam biega czy, czy próbuje uciekać. Nie, nie. Kurczak, o którym mówię, żył jakieś dwa lata bez głowy. On w ogóle był jedną wielką, wielką atrakcją turystyczną, bo to się wszystko działo w U S A czy jakimś innym ciemnym kraju. I on był atrakcją turystyczną tego kon-, konkretnego hrabstwa, do którego zjeżdżały się okoliczne bambry, podziwiając te, te, ten, ten, ten dziw natury, czyli kurczaka bez głowy. Robili mu zdjęcia, nawet dawali mu jakieś medale za, wiecie, są takie różne konkursy na najlepszą kurę i on wygrywał te konkursy na, na najlepszą kurę, bo był bez głowy i żył, nie? To tej historii nie wymyśliłem, ja ją wam nawet mogę podlinkować, albo jak mi się, jak, albo jak zapomnę, albo nie mi się chciało, to sami możecie przecież wejść w Google i wpisać kurczak, który żył bez głowy i sobie tą historię rozwiniecie. No i wracając z dygresji, to trzecią możliwością pozyskania kurczaka to jest go ukraść. No ale to jest najbardziej rympałowa metoda i mówię tylko o niej dlatego, że <laughs> znałem kiedyś takiego gościa, który nałogowo grał, kradł kurczaki i wynosił ze sklepu pod, pod pazuchą. No ale tej historii nie będę opowiadał, bo mi generalnie wstyd, że znam takich ludzi. Ale wracając do przepisu. Są dwa etapy, no właściwie trzy etapy yy, robienia kurczaka z piekarnika, bo nie, nie wspomniałem chyba, że to będzie kurczak z piekarnika. Yy, etap pierwszy to jest kurczak out, etap drugi to jest kurczak in, a etap trzeci to jest pieczenie. Kurczak out, etap pierwszy, to jest przygotowywanie marynaty i generalnie zamarynowanie kurczaka. Etap in, czyli wy, to jest generalnie dobieranie się kurczakowi od dupy strony do środka, gdzie będziemy wkładać mu różne produkty. Etap trzeci, czyli piekarnik, to chyba się domyślacie, to potem rozwinę. Ale najpierw chciałbym przejść do etapu pierwszego, czyli produkcji marynaty.
Marynata, czyli etap pierwszy. Najpierw bierzemy miseczkę, możecie jakąkolwiek wziąć, ja wziąłem sobie taką metalową, obojętnie jaką wy weźmiecie. No i pierwsze do miseczki musimy wlać trochę już wspomnianego, ale nie pokazanego wcześniej oleju. To jest kujawski, bardzo polecam, chociaż nikt mi nie płaci za reklamę, ale polecam. To jest wlanie na oko trzech, czterech łyżek tego oleju do miseczki. Proszę, tu jest olej wlany, nie wiem, czy to widzicie, widzicie. Następnie po kolei wsypujemy tak na oko, po łyżeczce, no papryki słodkiej trochę więcej, yy, przypraw tych, które tu mamy, czyli tymianek, paprykę słodką, jak mówiłem, papryki słodkiej można sypnąć trochę więcej, powiedzmy dwie łyżki. Yy, papryki ostrej, nie, nie, nie za dużo, ponieważ potem jeszcze będzie pieprz i to nie, nie ma palić w, w podniebienie, tylko ma po prostu mieć ten swój specyficzny smaczek, więc tak dajmy z trzy czwarte łyżki. Ten pieprz z kolendrą dam łyżkę taką stołową, zobaczymy. No i na końcu sól, ja wiem, też z łyżkę. No dobrze, to jest nasza marynata, już ją wymieszałem, rozrobiłem, ona ma taką gęstość, ona jest dość gęsta, ale nadal płynna. No i co z nią robimy? No to dalej to już łatwo pójdzie, po prostu bierzemy marynatę i pokrywamy nią całego kurczaka. Ważne, yy, od zewnątrz, ale też marynatę musimy wepchać mu do wewnątrz, aby ona tam yy, się również dobrze rozprowadziła i oddawała swój aromat. Aha, jeszcze druga ważna rzecz. Kurczaka przed tym procesem musimy umyć. Ja wiem, że to jest dość oczywiste, ale patrząc po niektórych, lepiej takie rzeczy powiedzieć, bo oni mogą trochę nie ogarnąć, trzeba to zrobić, co jest smutne, że muszę o tym przypominać, ale muszę. No dobra, ale pokażę Wam teraz, jak ten kurczak wygląda po wytaplaniu go w marynacie. Proszę, oto kurczak pokryty marynatą. Aczkolwiek nie tylko on był pokryty, bo i ja jestem pokryty, telefon jest pokryty w marynacie, blat, zlew, o podłodze nie wspomnę. Także musicie uważać, jak to marynujecie, bo to strasznie brudzi i syfi na wszystkie strony. Szczególnie, że musicie całą, całe zakamarki kurczaka ją pokryć. Za skrzydełkami proszę. Musi być, o właśnie, o właśnie. To są te problemy. Musi być wszędzie marynata. Pod skrzydełkami, pod nóżkami, między nóżkami. Już i tak się wyrzuci. No ale przede wszystkim też musi być w środku. No i dobrze, to jest pierwszy etap, czyli kurczak na kurczaku zaliczony. Teraz jest drugi etap, kurczak in, do którego zaraz przejdziemy. Etap kurczak in składa się z czterech produktów, które zaraz poszczególnie Wam omówię. To też nie jest trudne, nie pogubicie się, ale lepiej się skupcie, bo czasami niektórzy wydają się rozkojarzeni i mogą o czymś zapomnieć. Więc po pierwsze, cytryna.
Cytryna jaka jest, każdy widzi. To jest akurat pół cytryny, nie cała. No ale nim przejdziemy do jej obróbki, to wpierw trzeba ją sparzyć wrzątkiem. Dokładnie tak. Nie wiadomo, przez jakie ręce ona przechodziła w Afryce czy innych, czy, czy innych kontyn-, na innych kontynentach. Dlatego lepiej ją sparzyć, żeby pozbyć się z niej bakterii. Teraz przenosimy ją na tackę do krojenia i co z nią robimy? Ścinamy dupkę i kroimy na cztery części. Tak jest, tak kończy cytryna. Tu patrzę, jaki mam nóż, kupiłem sobie. Taki fajny, specjalistyczny, w Lidlu, w Lidlu za dwie dychy. Polecam każdemu. A teraz bierzemy się za cebulę typu szalotka. Co z nią robimy? Po prostu obieramy. Tniemy ją tu, tu i obieramy ze skórki. Proszę, szalotka obrana. Co możemy z nią zrobić, to jeszcze na pół. Na pół przekroić. To jest trudno zrobić jedną ręką, ale ja już mam taką wprawę, że mi się udaje. Dobrze. Cebulka, cytrynka, teraz czas na czosnek. Nie potrzebujemy całej główki, wystarczą nam trzy ząbki. Proszę, to są trzy ząbki czosnku. Jak zauważyliście, to jest taki giga czosnek. On jest no może nie jak cebula, ale bardzo duży jest. Nie wiem, skąd go w ogóle mam. I co ważne, my tego czosnku nie obieramy z tych skórek, widzicie? Te skórki wchodzą normalnie do kurczaka. Nie ma sensu, lepiej ich nie zdejmować, bo wtedy lepiej oddają swój smak. Ostatni produkt w tym etapie, czyli to zielone. Odcinamy albo odrywamy gałązkę, powiedzmy takiej grubości. Nie mogę jej urwać tak łatwo, więc ją odejmę, odetnę poza kadrem. To są wszystkie elementy etapu numer dwa. I te elementy będziemy musieli wszystkie umieścić w tym miejscu, we wnętrzu kurczaka, co jest logistycznie operacją na poziomie dość trudnym, z tego względu, że tu wbrew temu, co się wszystkim wydaje, nie ma dużo miejsca, a to jest objętościowo dość duże. Więc będę potrzebował każdej wolnej przestrzeni tutaj, co tworzy drugi problem, taki, że będę musiał tego użyć dwóch rąk, co sprawi, że Wam tego nie nagram, ponieważ w jednej ręce, która będzie mi bardzo potrzebna, trzymam telefon z aparatem, a nie dorobiłem się jeszcze statywu, na którym mógłbym umieścić telefon. Nawet, chociaż nawet jakbym się dorobił, to i tak bym go nie kupił, bo szkoda mi wydawać pieniędzy na jakieś głupoty. Więc po prostu wrócę do Was audiowizualnie dopiero po tym, jak umieszczę te rzeczy w środku kurczaka.
Dobrze, udało mi się, było to nawet łatwiejsze niż mi się wydawało, bo miejsca było, okazało się w bród wystarczająco. Tu proszę, można wam pokazać. Jest tu wszyst-, wszystkie produkty są w środku. No i teraz musimy przejść do jeszcze jednej rzeczy, o której wcześniej zapomniałem Wam wspomnieć, a mianowicie musimy tą dziurę załatać. Jak tą dziurę załatać? No, proszę, nie trudne. Wykałaczkę, bierzemy wykałaczki, bo to w liczbie mnogiej będzie i będziemy musieli chirurgiczną precyzją po prostu z różnych stron go poszywać. Pokażę Wam, jak to zrobiłem potem. Udało mi się bardzo ładnie zszyć tego kurczaczka. Użyłem do tego tylko pięciu wykałaczek i to w zupełności wystarczyło. Jest to zasługa po pierwsze moich umiejętności kulinarno-chirurgicznych, ale też tego, że kupiłem dobrego ptaszka. Dzięki temu, że jest dobrej jakości, miał dużo miejsca w brzuszku, ładnie się zszywał. No i przede wszystkim będzie smaczny, tak? Smaczny również dzięki temu, że aromaty, które umieściłem w środku, będą wydobywać się od wewnątrz do zewnątrz, a nie wyciekać, wychodzić właściwie tą dziurą, którą właśnie udało mi się zaszyć. Następnie naszego kurczaczka przekładamy do naczynia żaroodpornego, które jest już podkry-, pokryte od spodu olejem, aby w czasie pieczenia kurczak do niego nie przywierał. To jest nasz kurczaczek w naczyniu żaroodpornym, właściwie jest gotowy do piekarnika. Tak, dobrze zauważyliście, jest pokryty również masłem. Masło jest konieczne, ponieważ ono w piekarniku zacznie się roztapiać i nawilży naszego kurczaczka i przy ok-, dzięki czemu on będzie bardziej chupki. Tak, kurczaczek musi być chupki, yy, i nawilżony. Tak, i teraz ja go zostawiam. Na razie go nie pakuję do piekarnika. Damy mu jakieś półtorej, dwie godziny, żeby on przesiąkł, przesiąkł marynatą i yy, produktami z fazy drugiej. Dopiero za dwie godziny go wrzucimy, co Wam również yy, pokażę. Tu jeszcze w międzyczasie pokażę Wam, jak mi ananas wyrósł. Pamiętacie ananasa, który, którego sadziłem, nie pamiętam już w którym odcinku, ale dawno. Patrzcie, jak wykiełkował, jaki wielki jest. Niedługo mi całe okno zajmie. No pamiętacie, taki był. Taki malutki, a teraz tak wyszedł w górę. Także przyjął się, jest fajnie. Jeszcze mu zmieniłem doniczkę na większą. A tu jeszcze hoduję awokado. To akurat niedawno przesadzałem, bo było też w szklance. To przesadziłem do ziemi, trochę mi zmarniało, nie wiem czy nie padnie. Ale to w szklance, patrzcie jakie bujne, aż ma trzy pęgi. To się tutaj na pół rozbiło. Ma trzy pęgi i świetnie to wygląda. Także polecam każdemu awokado, ananasy, polecam też no, generalnie ogrodnictwo w domu. Fajna sprawa.
Kurczaczek się przegryzł, dwie godzinki, a teraz idzie do piekarnika. Proszę. Na sto osiemdziesiąt pięć stopni. On tam będzie siedział jakoś czterdzieści minut na brzuszku. Na brzuszku? Na pleckach, brzuszkiem do góry. I potem po czterdziestu minutach będziemy go przekładać na prawą stronę, potem na lewą, a na końcu na plecki. I to jakieś dwie godziny zajmie. Tutaj patrzcie, to jest kurczaczek po czterdziestu minutach w piekarniku. Na razie jest dalej biały, ale możemy zwrócić uwagę, że masełko zniknęło. A teraz przewrócimy go na boczek. No powiedzmy, że to jest boczek. Miałem pewne problemy, żeby ten boczek przewrócić. No ale mi się w końcu udało i tak spędzi w piekarniku kolejne pół godziny. Aż potem go znowu przewrócimy na kolejny boczek, a potem po pół godzinie na plecki. A więc już po dwóch, dwóch i pół godzinach, gdy nasz kurczak siedzi w piekarniku, możemy go wyjąć i w końcu skonsumować. Zobaczymy, co z niego wyszło. Czy jest... Co jest? K***a? Gdzie jest mój kurczak? Nie no dobra, żartuję. Zeżarłem go, nim zdążyłem wam nagrać, a to nagrywam w kolej, na kolejny dzień. No i czy było warto? Powiem wam, że było warto. Jak jest się głodnym, to polecam kurczaka z piekarnika. Jak się nie jest głodnym, to polecam coś innego. Albo w ogóle nic. Jak chcecie go zrobić, to zróbcie. Jak nie chcecie, to nie róbcie. Ja was do niczego nie zmuszam. Ja to danie oceniam w skali od jednego do dziesięciu na sześć. Mogło być lepiej, mogło być gorzej, ale w sumie opłacało się, bo, jest, bo było tanio, łatwo. No i może tylko jedyny minus, że długo to trwało, tak? Bo od zamarynowania do wyjęcia z piekarnika trwało to około, ja wiem, pięciu sześciu godzin, tak? Ale jak macie czas, to róbcie. Ja się żegnam, pozdrawiam, cześć, było miło. Do następnego razu. Elo.